Miniony weekend w Raciborzu był iście sportowy. Naszej kamery nie mogło zabraknąć więc na organizowanym po raz drugi festiwalu rowerowym. Za nami druga edycja Raciborskiego Festiwalu Rowerowego. Atrakcji jak zwykle nie brakowało, a największą z nich był rozstawiony na Placu Dominikańskim tor Pump Track.
Podobnie jak w zeszłym roku mamy tor Pump Track, z tą różnicą, że teraz to już jest nasz tor, który 2 dni będzie tutaj stał, później przenosimy go i będzie stał na chwilę obecną od przyszłego tygodnia na lodowisku. Będzie można z niego korzystać. Zapraszamy wszystkich chętnych już od przyszłego tygodnia na OSIR.
Oprócz tego na uczestników czekało miasteczko ruchu drogowego, akcje znakowania rowerów, bezpłatny serwis rowerowy, a także przejażdżka śmiesznymi rowerami.
Wczoraj jeszcze zrobiłem, jeszcze nie, całkiem nieopanowany, co kierownica z tyłu, za tyłkiem, nie? No to tego jeszcze, to na szybko tak, bo to tak nie idzie, to nie jest sztanca, że się nie. W każdym bądź razie jest to trochę śmiechu i trochę trzeba umieć niektóre, no a jeden rower jest, co jest jeden na, nie wiem, na 500 ludzi, na 500, co nie idzie na nim jechać, ten lewo, prawo, nie?
Miasto Racibórz wciąż zbiera kilometry, aby zdobyć tytuł rowerowej stolicy Polski, a do tego wystarczy tylko włączyć aplikację i ruszyć w trasę.
Na chwilę obecną, z tego co przed chwilką sprawdzałem, jesteśmy na razie na 14. miejscu, natomiast no jesteśmy przed zdecydowanie większymi miastami jak Chorzów, Żory, Mysłowice, więc warto spróbować. Zachęcam wszystkich, których pasją jest jazda na rowerze, żeby zainstalowali tą aplikację. To nic nie kosztuje, wystarczy się zarejestrować i zapisać jako mieszkaniec Raciborza i wtedy te kilometry będą zliczane i mamy nadzieję, że będziemy jak najwyżej.
Druga edycja Raciborskiego Festiwalu Rowerowego organizowana jest w ramach projektu Bezpieczni, Świadomi i Pewni Mieszkańcy Raciborza na przejściach dla pieszych.